Cześć, z tej strony Oskar. Zapraszam dzisiaj na kolejny odcinek gier z Pegasusa na moim kanale Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry i konsole. Dzisiaj przygotowałem taki oto cartridge, na którym mamy trzy gry, ale skupimy się dzisiaj na jednej, Earthworm Jim. Pozostałe dwie gry tutaj to dwie różne wersje Mortal Kombat, do których wrócimy, myślę, w przyszłości na moim kanale, ponieważ jak wiecie, ja te Mortal Kombat też chcę pokazywać regularnie wszystkie wersje Mortal Kombat, jakie wyszły na Pegasusa na moim kanale. Wróćmy jednak do Earthworm Jim. Jest to gra z 1994 roku na podstawie kreskówki, która zresztą leciała w Polsce kiedyś w latach wczesnych 2000 na RTL 7. Dżdżownica trafia w jakiś taki dziwny kostium jakby kosmonauty, który spada gdzieś tam z kosmosu czy skądś i wtedy staje się super taka silna i ma różne takie zwariowane przygody. Pierwotnie ta gra wyszła w 1994 roku na Super Nintendo, czyli na SNES-a i na Sega Mega Drive, w Ameryce znaną jako Sega Genesis. No i na inne jeszcze platformy, między innymi tam widziałem, że jest na MS-DOSa, na Game Boya, no i jeszcze na jakieś inne mniejsze platformy prawdopodobnie. Ale ta zwykła wersja platformówka w 2D, 16-bitowa, to właśnie była na SNES-a i na Segę. Na Pegasusa jakim cudem trafiła? No jest to hack, jest to taki homebrew tytuł zrobiony właśnie przez jakichś piratów Chinoli, czy jakichś ludzi z Tajwanu, czy gdzieś tam skądś, prawdopodobnie podobnej jakości, a może nawet tej samej jakości, być może nawet od tych samych ludzi jak hack, ten homebrew wydany Król Lew, czyli The Lion King. Dlaczego nagrywam w ogóle o tej grze? Bo gier na Pegasusa jest mnóstwo i mógłbym wybrać dowolną grę, ale tak ostatnio, jakoś mniej więcej tydzień temu, pojawił się na kanale Angry Video Game Nerda, czyli Cinemassacre, właśnie odcinek, najnowszy odcinek właśnie z trylogią Earthworm Jim na właśnie SNES-a, Sega Mega Drive i na Nintendo 64 i tak pomyślałem, że kurde, przecież ja też to mam, tylko w wersji na Pegasusa, dlatego pokażmy sobie dzisiaj tę grę, pograjmy sobie w nią, natomiast ostrzegam od razu, że no ten hack Ten port, można też powiedzieć, właśnie prawdopodobnie pochodzący z Segi, bo raczej nie jest to Super Nintendo, tylko raczej z Segi. Tutaj na Pegasusa no wygląda dosyć biednie, padacznie, koszmarnie nawet, myślę, że tak można to powiedzieć. Brzydko. Ale da się w to grać i myślę, że w latach 90., jeśli ktoś miał właśnie ten cartridge, tutaj mam napisane 1999, więc prawdopodobnie pod koniec właśnie XX wieku ten cartridge się pojawił. Chociaż może gra już wcześniej istniała, no trzeba by było tu też poszukać, jest taka stronka, jakby komuś się nudziło, to może wejść zobaczyć. Bootleg.wikia.com, bootleg i oczywiście przez dwa O pisane, czyli b o t l e g .wikia.com. To tam jest taka Wikipedia o wszystkich takich bootlegowych różnych wydaniach tych pirackich różnych gier. I prawdopodobnie ten Earthworm Jim też tam będzie i nawet myślę, że będzie podana data wydania tego. Prawdopodobnie jest to wydanie albo od tej firmy, no od tej grupy raczej, Super Game, która wydała Króla Lwa, albo od Hammer Team, która właśnie robiła Mortal Kombat. A może nawet te dwie grupy to jest tak naprawdę jedna grupa i ciężko to stwierdzić. Skoro są tutaj dwa pirackie Mortal Kombat, więc które były robione właśnie przez Hammer Team, to być może ten Earthworm Jim, czyli ta dżownica, też jest od Hammer Team. Nie wiem tego. Zgaduję tak sobie tutaj głośno myślę. Więc to tyle, jeśli chodzi o wstęp. Zapraszam teraz na gameplay. Przygotowałem właśnie sobie tutaj Pegasusa i wrzucam to już tutaj do slotu. I pograjmy sobie razem. Zobaczmy, co to za gra. Zobaczcie, tak jak mówiłem, na ekranie mamy właśnie dwa Mortal Kombat, dwójkę i trójkę. Do tego wrócimy, obiecuję, może nawet w przyszły weekend. I mamy ten Earthworm Jim, tylko jest napisane Earthworm 3. Nie wiem, o co chodziło tutaj Chińczykom. No zobaczmy, pograjmy w to. Startem zatwierdzamy. Tylko musiałem konsolę zresetować z jakiegoś powodu. Część trzecia, chociaż nie wiem, dlaczego to jest część trzecia, skoro to jest tak naprawdę na podstawie pierwszej części. No chyba że to dopisali tą trójkę, bo wtedy trójka wyszła na Nintendo 64. Ekran tytułowy z przepaskudną muzyczką w tle. I paleta barw ogólnie, zwróćcie uwagę, już na samym tym ekranie tytułowym i podczas samego gameplaya będzie bardzo taka pastelowa, no nawet trochę obrzydzająca. To jest oczywiście demo, to nie ja gram, ale klikam już start. I tu jeszcze raz klikam start i mamy Groovy. Groovy, on właśnie tak mówił w tej bajce. Mamy nawet tutaj obrazek, zobaczcie, taki zrobiony, no prawdopodobnie przeportowany z Segi albo z Super Nintendo. Plansza pierwsza, zobaczymy, jak daleko uda mi się dojść. No i mamy nawet ten sam dźwięk, co z Mortal Kombat, więc to zwiastuje, że być może to jest właśnie robota Hammer Team. Tu na górze coś tam... A nie, na górze to mamy pokazane 99, czyli chyba nieskończoność użycia tego lassa. Aha, bo pod selectem zmieniamy broń. Mamy lasso.
Lub karabin, ale karabin nam się zużywa. Mamy 960 już tylko nabojów. No zobaczymy, dobra. Na dole coś dziwnego mnie atakuje. <laughs> Co to jest? Nie wiem w ogóle, Boże, co to... Jakie to jest dziwne. No zaraz zginę chyba już na pierwszym ekraniku. No zobaczcie. Ej, wybuchłem. <laughs> No to dopiero będzie zabawa, proszę państwa, no. Z tą grą. No to nie jest to, co na Sedze lub na Super Nintendo. Chciałbym w te oryginały też zagrać kiedyś, ale to jeszcze może nie teraz. No nie mam przede wszystkim Super Nintendo, mam tylko Sega Mega Drive, ale nie wiem, ile ta gra może kosztować na Segę. No ewentualnie można będzie kupić sobie na AliExpress takiego bootlega, prawda? Czemu nie? No dobra, wróćmy na razie do tego, co my tutaj mamy, czyli tą podróbę. Coś tu zebrałem i skaczemy po oponach. Okej. Coś tutaj mamy jeszcze, chyba naboje do pistoletu, tak? Do tego karabinka. Skaczemy gdzieś tutaj na górę. Coś tam na górze już lata. Nawet nie wiem, jak to nazwać, tego potwora, tego przeciwnika jakieś... <laughs> Nie wiem, co to jest w ogóle, nie wiem! Dobra, atakujemy go, ile to się da tu zaatakować w ogóle. No patrzcie, chyba mnie za chwileczkę zajebie, bo coś patrzę, że się chyba nie da. Może z tego karabinka dawaj. Aha. No właśnie, już widzę, jak mnie za chwileczkę zajebie. O, udało się jakimś fartem, nie wiem jakim. Idziemy dalej w takim razie. Tu mamy jeszcze naboje do karabinka, no. A, w ten sposób trzeba skoczyć, no dobra. Dobra, używamy karabinka póki co. Gdzie teraz? Tutaj. Aha, tędy nie przejdziemy, patrzę. Tu mamy jeszcze, widzę. Tylko jak tam się dostać do karabinka naboje? Po lewej! Nie wiem, jak tam skoczyć. No nie da się tam skoczyć. Chyba że o tędy może. A, właśnie. Dobra, i tu uwaga, bo na dole jest ten przeciwnik. No i wybuchłem. No, <laughs> no to właśnie jest, to jest właśnie ta gra. I całość od początku. Widzimy na karabinek. O rety, o rety! Podobno ten oryginał na Segę jest trudny. To już nawet nie wypowiadam się, jak to jest trudne. I ledwie, ledwie grywalne. No patrzcie.
No właśnie. <laughs> To jest właśnie to. Dobra, ale może teraz żarty na bok, spróbuję to chociaż jakoś przedostać się, chociaż gdziekolwiek. O ludzie, no ale w to grać nie można, naprawdę. Dobra, teraz się udało. No. A co teraz? Ej, serio? Przecież tego się nie da pokonać nawet. Ludzie, uciekamy od tego może, co? Po prostu. No, uciekłem, dobra. No, ale tu jest następny i mnie rozwalił, a... Od początku. Mam wrażenie, że ten karabinek jest jakby lepszy, ale... Nie no. I proszę, na tych kolcach nie można stawać. Dobra, próbujemy jeszcze raz, no. Pierwsza kontynuacja zmarnowana, a ja nawet pierwszego ekranu, pierwszego levelu nie przeszedłem. O ludzie, kochani, no dobra. No dobra, próbujemy. Kurde, chciałbym w ten oryginał zagrać, wtedy mógłbym wam pokazać to normalnie, bez jakiegoś tutaj takiego pajacowania, no. O, widzisz, nawet pierwszy przeciwnik już mnie potrafi dobić. No dobra. Ej, no. <laughs> No brawo! Jeszcze raz, no. Nic nie mogę zrobić. Czekajcie, ja spróbuję jedną rzecz zrobić. Może jakoś tak właśnie, o, opadać. O, tak, żeby z takim tym. Tylko nie zawsze to działa. No, z takim helikopterkiem nad głowie. Nad głową. A gówno to dało. O ludzie, przecież to się nie da grać, Boże. Dobra, no.
Dobra. Przedostałem się. A może idźmy w prawo po prostu. A w prawo tam chyba za bardzo już nie ma dokąd. Bo jeśli traf teraz w tą wronę, czy w tego kruka, tu już za bardzo się nie da przejść. O, rety, uciekamy! Znowu na górę wskoczyłem. Dobra, uciekamy! Dajcie mi chociaż się przedostać gdzieś dalej. A tutaj teraz nie działają te opony, no dlaczego nie można poskakać po tych oponach? <laughs> Ludzie, ręce opadają. Boże. Pierwsza plansza. Dobra, uciekam. Czekaj, a może by... Oczywiście nie można zmienić broni, gdy się skacze, bo ja chciałbym ten karabinek wziąć. Dobra, uciekamy w takim razie. Może da się strzelać do dołu. Nie, nie da się. Nie, nie da się. W ogóle tu nic się nie da w tej grze zrobić. Ojejku, myślałem, że już może teraz się uda, ale nie. Ojejku, próbuję jeszcze raz. Już przestaje mi się to podobać, ale chcę chociaż pierwszą planszę przejść. No chociaż tyle.
Przestaje mi się to podobać, ale no. Takie jest życie moje, że gram w takie gierki. No dobra, spróbujemy. Dobra, udało się w miarę tak gładko. Weź tą wronę, zabierz. Aha, teraz jej nie ma. <laughs> Znikła, teraz tu jest. No dobra. Nie da się do dołu strzelać. Nie. Dobra, idziemy. Ojejku, no nie tu. No jak tam się przedostać? To w to się da w ogóle grać? Patrz, skaczę po oponach i teraz już te opony nie pozwalają na skakanie po nich. Ten mnie zaraz w dołu zaatakuje. No pójdźmy go, rozwalmy może. Dobra. No po tych oponach już się ewidentnie nie da skakać. Nie wiem, idziemy może na lewo w takim razie. Ale na lewo to już się nie da wrócić tam. <laughs> O rety. No nie da się w to grać. W to się nie da grać. Może tędy? Nie. No, będziemy chyba kończyć. Po prostu ta gra jest chyba nie do ukończenia. O! Jakim cudem? <laughs> Jakim cudem się mi to udało? I dobra, i co dalej? Tu dołem. Znowu ten. Wkurwiający.
Aj, zahaczył mnie. Jestem daleko, nie chcę umrzeć tutaj, nie? Oj, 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 oj. Teraz, a teraz gdzie? Prawo chyba. Nie, ale tam... Dobra, tu możemy. Boss! No proszę bardzo, mamy bossa. Strzela we mnie czymś. Rzuca we mnie czymś. No i brawo, przy bossie mnie rozwalili. Pewnie od samego początku muszę zaczynać, oczywiście. Dobra, spróbuję ostatni raz, ale niechętnie. No i już zginę. No i widzicie sam początek i już. No proszę. Dobra, ostatnia próba. O Boże. Dobra, udało się, ale mam pewnie mało życia przez to. Więc pewnie nie na długo. No, widzicie? No, widzicie, co się dzieje? Komedia. Komedia. Coś tam zebrałem, ale nie wiem do czego to i po co to. Ten mnie dogania, kiedy chce, jak chce. No i dednąłem. Aj, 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 aj. Aj, nawet na to się wskoczyć nie da. Dobra, patrzymy. Dobra. Szkoda gadać. Dobra, moja ostatnia próba, bo naprawdę to ta gra to... Ciężko się w to gra, po prostu to jest niedorobione, bo to wiadomo, to jest pirackie. To nie jest oficjalny produkt. Ten to pewnie się nie chce przemieścić ani w tą, ani we w tą. Więc biegniemy, po prostu uciekamy od niego. Udało się, nawet jakoś. Teraz od tego uciekamy. O. Nawet też się jakoś udało. Zobaczmy teraz tutaj. O, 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 o. Jak już człowiek raz wypróbował, to już wie, jak to zrobić, prawda? Stawmy karabin. No, może to się da przejść. Zobaczymy za chwileczkę. Ten mnie oczywiście musiał przeatakować, no bo jak?
Z lassa go. Wronę jeszcze najpierw. Udało się. Teraz na dół, tak? Dobrze. I tu jakoś miał być ten boss. Aj, trafił. I drugi raz trafi. Ojej, no spróbuję go przejść. O! Zmienił się. Kowadłem rzuca jakimś. Czekaj. Czy ten karabin do niego dosięga w ogóle? Niestety, zawalił mnie. Rezygnuję, dobra. Dobra, kochani moi, rezygnuję. Chciałbym w oryginał zagrać, bo to... Tutaj to ledwie można pierwszą planszę ukończyć. Ciekawe, ile jeszcze musiałbym tego bossa natrzaskać, <laughs> żeby dednął. No dobra, zapraszam do następnych filmów. Mam nadzieję, że mimo wszystko się podobało, chociaż chwilę ze mną czas spędziliście. Jeśli tak, to proszę pozostawić łapkę do góry, napisać komentarz i udostępnić mój film na Facebooku. A w przyszłą sobotę właśnie może te Mortal Kombat pokażemy lub coś na PlayStation 1 pokażemy. Tu jeszcze mogę pokazać. Kupiłem ostatnio jeszcze to i to. Także może to się niedługo też pojawi na kanale. Na PlayStation 5, także tak dzisiaj było. No nie za bardzo gierka przypadła. Myślę, że i mi, i wam do gustu, ale mam nadzieję, że mimo wszystko spędziliście razem czas. Także do zobaczenia w przyszłym tygodniu, w każdą sobotę o godzinie 9 na moim kanale. Cześć! Poczekaj i jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare samochody, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie Moto Retro Press, na którym pokazuję klasyczne pojazdy takie jak Polonezy, Fiaty 125P, Maluchy, Syrenki, Żuki i wiele innych PRL-owskich i kultowych aut. Oprócz tego naprawy, remonty i kupowanie Polonezów, których pokazuję na moim kanale najwięcej, w tym także remont mojego Poloneza Caro Plus i Poloneza Borewicza. Ponadto pokazuję relacje z różnego rodzaju imprez, zlotów czy pikników militarnych, wypadki samochodowe, dużo czołgów, pojazdy wojskowe, autobusy, ciężarówki i samochody z filmów, np. DeLorean z Powrotu do przyszłości, Lotus Esprit z filmu z Jamesem Bondem, Dodge Monaco z filmu Blues Brothers czy Ford Falcon z Mad Maxa. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Moto Retro Press na YouTubie. Po prostu wpisz na YouTubie Moto Retro Press, ratujemy Polonezy.